Zagrajmy w grę, w którą większość ludzi przegrywa. Czy jesteś lepszy? Stoisz przed trzema drzwiami. Za jednymi z nich jest nagroda, powiedzmy 1 000 000 złotych. Za pozostałymi dwoma kara, czyli na przykład 10-godzinne zapętlone słuchanie Bombsite A. Rozmieszczenie jest oczywiście losowe. W pierwszej rundzie wybierasz drzwi. W drugiej rundzie prowadzący odrzuca drzwi, za którymi jest kara, więc zostają ci dwoje drzwi. Te, które wybrałeś, i te drugie. I teraz zagadka. Chcesz 1 000 000 złotych, ale musisz wybrać, czy zostajesz przy swoich drzwiach, czy je zmieniasz. To nie ma znaczenia. Za jednymi drzwiami jest nagroda, za drugimi przegrana, więc wybór nie ma znaczenia. 50-50 jest losowy. Tak możesz myśleć, jak jesteś zawodowym hazardzistą. Stając przy swoim wyborze, masz tylko 1/3 szans wygrania. Zobrazujmy to inaczej. Wyobraź sobie, że masz przed sobą 10 drzwi. Zasada jest ta sama, tylko jedne mają ze sobą wygraną. Wybierasz losowo i teraz prowadzący usuwa 8 drzwi. Wszystkie z przegraną. W grze na pewno zostały wygrane drzwi. Czy wybór dalej nie ma znaczenia? Szansa, że w pierwszym losowaniu wybrałeś nagrodę, wynosi 1 do 10, więc zostając przy swoich drzwiach wygrywasz tylko w 1/10 przypadków. Nazywa się to paradoks Montiego Halla i jest śmieszną zagadką do powiedzenia na imprezie, aby się pokłócić. Wyślij ten filmik komuś, kto nie ogarnia statystyki.